Przez 25 lat żyłem według sztywnej rutyny. Rano chodziłem do pracy. Po południu wracałem do domu, gdzie spędzałem wieczory z moją żoną. Jedliśmy jej domowe obiady i oglądaliśmy telewizję, aż nadchodziła noc i kładliśmy się spać. A potem wszystko zaczynało się od nowa. Czasami wątpiłem w nasze wspólne życie. Natrętny głos w mojej głowie szeptał, że nie robię dla niej wystarczająco dużo, że powinniśmy pragnąć czegoś więcej. Ale wtedy budziłem się rano, słyszałem, jak cicho śpiewa podczas przygotowywania śniadania i wszelkie wątpliwości znikały. Moglibyśmy tak żyć wiecznie, ale nigdy nie dostaliśmy tej szansy. Teraz siedzę sam w naszej sypialni, owinięty kocem, pisząc na laptopie i jedząc jakieś okropne fast foody. Nie mogę zmusić się, by opuścić ten pokój. Wiem, że jeśli otworzę drzwi i przejdę korytarzem, minę miejsce, które kiedyś było naszą kuchnią. Teraz to tylko puste, martwe pomieszczenie. Szafki musiały zostać usunięte, a podłoga zdarta z powodu zniszczeń. Zorganizowałem, żeby dobrzy ludzie z kościoła zabrali kuchenkę pewnego dnia. Nie mogłem znieść myśli, że będę tam, gdy ją zabiorą. Zostawiłem drzwi wejściowe otwarte i schowałem się jak tchórz, dopóki nie usłyszałem, że wyszli. Już wykorzystałem cały urlop żałobny, ale nie wróciłem do pracy. Po prostu siedzę w naszym pokoju i słucham. Ciągle mam nadzieję, że usłyszę jej głos. Zamiast tego słyszę tylko ciszę. Dom jest tak cichy, tak nieruchomy. A w tych niekończących się momentach ciszy moja głowa wypełnia pustkę okrutnymi wspomnieniami. Te myśli pożerają mnie jak kwas. Czasami to pytania, co mogłem zrobić inaczej. Innym razem to jak film na powtarzalnej taśmie. Odtwarzane wciąż i wciąż te same sceny. W najgorsze dni, w tej zimnej ciszy, jedyne, co wypełnia mój umysł, to ostatnie chwile, jakie z nią miałem. Tydzień przed tym, zanim to się stało, powiedziała mi, co jest nie tak. Było ciepłe, poniedziałkowe popołudnie, a ja właśnie wróciłem z pracy. Była na swoim zwykłym miejscu, gotując przy kuchence. Dźwięk skwierczącego na patelni steku wypełniał moje uszy. Pomieszczenie było lekko zadymione, a w całym domu unosił się cudowny zapach.
Czułem ciepło, gdy wszedłem do kuchni, by się z nią przywitać. Miała na sobie dżinsy i ten beżowy kardigan, który tak lubiła, założony na bluzkę. Przytuliłem ją, obejmując ramionami, i zapytałem, jak minął jej dzień, jak robiłem to każdego dnia. Spodziewałem się, że odpowie coś uroczego w swoim zwykłym stylu. Zamiast tego zaskoczyła mnie, gdy powiedziała: „Zimno mi!” Zaśmiałem się. Myślałem, że żartuje. Przecież na zewnątrz było przyjemne 26 stopni, a w kuchni było wyraźnie jeszcze goręcej. Naprawdę sądziłem, że sobie ze mnie żartuje, ale nie. Ona się nie zaśmiała, nawet się nie uśmiechnęła. Podwinęła rękaw i pokazała mi gęsią skórkę, patrząc na mnie z ostrożnym niepokojem. Uznałem, że to dziwna gorączka. Nie wydawała się szczególnie rozpalona, ale postanowiliśmy traktować to jak gorączkę. Po kolacji położyłem ją do łóżka, rezygnując tego wieczoru z naszych ulubionych programów telewizyjnych. Wślizgnęła się pod kołdrę, mimo że mówiłem jej, żeby tego nie robiła, ale przymknąłem na to oko. Kiedy wychodziłem z pokoju, żeby mogła odpocząć, pamiętam, jak złapała mnie za rękę i poprosiła, żebym został na modlitwę. Kościół zawsze był bardziej jej sprawą niż moją, ale nie miałem nic przeciwko. Pomyślałem, że może poczuje się lepiej, jeśli się pomodli, więc zamknąłem oczy i pozwoliłem jej się modlić. Drogi Ojcze Niebieski, święć się imię Twoje. Ty jesteś Ojcem zdrowia i dobrobytu, a szatan jest ojcem choroby i cierpienia. Modlę się, aby ta choroba opuściła moje ciało i żebym mogła znowu poczuć Twoje ciepło. Modlę się w imię Twoje. Amen. Wyglądała na zadowoloną, a ja chciałem dać jej trochę przestrzeni, więc wyszedłem i zająłem się domem. Pozmywałem naczynia, posprzątałem kuchnię i obejrzałem kilka naszych programów bez niej. Pamiętam, że tamtego wieczoru czułem się samotny. Jej nieobecność była jak dziura w zimowym płaszczu. Kiedy położyłem się do łóżka, poczułem ulgę, że znowu jest obok mnie. Byłem pewien, że za dzień lub dwa ta gorączka minie i wszystko wróci do normy. Ale to nie była gorączka. Nasza rutyna zmieniła się w coś nowego, coś gorszego. Teraz, gdy wracałem do domu, od razu szedłem do naszej sypialni, żeby ją zobaczyć. Nalegała, żeby wyłączać wentylatory i trzymać drzwi zamknięte.
Gdy otwierałem drzwi, moje okulary parowały. Zwykle znajdowałem ją pod większą ilością koców, niż pamiętałem, że jej dawałem, zazwyczaj śpiącą. Siadałem obok niej i pytałem, jak się czuje. Każdego dnia odpowiadała to samo jedno słowo. Za każdym razem z coraz większym smutkiem: zimno. Gotowanie spadło na mnie, a ja pomyślałem, że zupa z kurczaka nie może się nie udać. Miała jej pomóc, ale ja nie jestem kucharzem. Zawsze czegoś brakowało. Czegoś, czego nie potrafiłem jej dać. Ale i tak ją jedliśmy. Nauczyłem się, że muszę ją ostudzić, zanim jej podam, bo inaczej poparzyłaby sobie usta, choć wydawało się, że jej to nie przeszkadza. Po kolacji sprzątałem, oglądałem samotnie programy, podczas gdy ona wracała do łóżka, a potem dołączałem do niej. Próbowałem się do niej przytulić, żeby podzielić się swoim ciepłem. Próbowałem odebrać od niej zimno, ale po jakimś czasie się poddałem. Była zbyt zimna, by trzymać ją w ramionach przez dłuższy czas. Żałuję, że mimo to jej nie trzymałem. Czasami przykładałem dłoń do jej policzka, potem do czoła. Czasami lekko dociskała się do mojej ręki. Choroba dotknęła ją fizycznie, ale pod tymi kocami, za drżeniem, gdzieś poza tym zimnem, była kobieta, którą kochałem, walcząca o siebie. Najbliższy dostępny termin u lekarza udało nam się zdobyć na czwartkowy poranek. Wziąłem wolne w pracy, żeby móc pójść z nią na wizytę. Tamtego ranka temperatura była przyjemna, około 24 stopnie, ale patrząc na nią, nigdy byś tego nie powiedział. Miała na sobie gruby płaszcz i spodnie dresowe z kalesonami pod spodem. Szalik i czapka zakrywały jej twarz przed światem. Ukryte pod warstwami jej oczy wyglądały na zmęczone. W klinice przyciągała spojrzenia zarówno personelu, jak i pacjentów. Zarejestrowałem ją i starała się nie szczękać zębami, gdy wypełniałem formularze. Krótko mówiąc, wizyta w klinice nic nie dała. Zabrali ją na badanie, zrobili standardowy przegląd. Według nich wszystko było w normie. Uznały to za problem z krążeniem. Wypisały receptę i odesłały nas bez dalszych wyjaśnień. Dopilnowałem, żeby wzięła przepisane leki, ale one nie pomogły. Wziąłem cały dzień wolny w pracy w piątek i zrobiłem, co mogłem. Tego ranka wróciłem ze sklepu z rzeczami, które miały pomóc. Ustawiłem grzejnik, przykryłem ją grubym zimowym kocem i zapewniłem ją, że znalazłem nowe przepisy na lepsze zupy.
Mimo to, gdy zamykałem drzwi, słyszałem, jak drży z zimna. Leżała tam cały dzień, wstając jedynie do łazienki, ale zdarzało się to coraz rzadziej. Siedziałem z nią po kilka minut, zanim musiałem wyjść. W pokoju było teraz zbyt gorąco, nie mogłem tam wytrzymać dłużej. Sprawdzałem ją często. Siedziałem, kiedy tylko mogłem, a gdy byłem poza pokojem, dzwoniłem do lekarza, tłumacząc, że jej stan się pogarsza. Robiło się coraz zimniej. Oni jednak nic nie mogli ani nie chcieli zrobić. Piątkowa noc minęła. Więcej zupy, więcej herbaty, więcej naczyń do mycia. Musiałem spać na kanapie, bo w naszej sypialni było zbyt gorąco. Co kilka godzin budziłem się sam, a kiedy tak się działo, podchodziłem do drzwi i nasłuchiwałem. Raz usłyszałem, jak drży, innym razem chrapała, jeszcze innym płakała. W sobotni poranek obudziłem się później niż zwykle. Rozpocząłem nową rutynę. Włączyłem ekspres do kawy, zrobiłem herbatę, zacząłem przygotowywać śniadanie. Tamtego ranka było cicho, martwo. Nigdy nie potrafiłem gotować tak jak ona. Kiedy gotowała, w domu czuło się energię, którą wypełniała przestrzeń. Większość poranków spędzała przy kuchni, nucąc sobie pod nosem jakąś melodię, której nigdy nie znałem, zupełnie beztroska. Była szczęśliwa. Może właśnie tego brakowało moim potrawom. Wszystko, co przygotowywałem, było przesiąknięte zmartwieniem. Wszystko postawiłem na tacy i zaniosłem do naszego pokoju. Po nocy spędzonej bez niej postanowiłem znieść upał i posiedzieć z nią dłużej. Gdy otworzyłem drzwi, zobaczyłem, że nasze łóżko jest puste, a 7 koców leży rozrzuconych po całym pokoju, porzuconych byle jak, prowadząc w stronę łazienki. Słyszałem wodę lecącą z prysznica. Para unosiła się z łazienki i przedzierała do sypialni zza zamkniętych drzwi. Odstawiłem tacę i zapukałem. Potem jeszcze raz i z większą determinacją. Za każdym razem brak odpowiedzi. Zacząłem się pocić. Sam upał w pokoju był trudny do zniesienia, ale para z łazienki sprawiała, że czułem się, jakbym stał w piekarniku. Spróbowałem otworzyć drzwi, ale były zamknięte na klucz. Próbowałem myśleć, ale ciepło zaczynało mnie wykańczać. Czułem się wyczerpany. Jak ona mogła wytrzymać w takim gorącu? Zawołałem ją, a kiedy nie odpowiedziała, zebrałem resztki sił i kopnąłem drzwi. Raz Elenie, potem drugi. Za trzecim razem ustąpiły. Uderzył mnie żar, jakbym otworzył piekarnik, a w środku była moja żona.
Znalazłem ją pod prysznicem, poparzoną i drżącą. Siedziała na podłodze prysznica, a woda spływała jej na plecy. Na skórze miała wielkie czerwone miejsce tam, gdzie woda ją poparzyła. Miękkie kawałki skóry odrywały się od jej pleców i spływały w kierunku odpływu. Dowiedziałem się, że ustawiła temperaturę naszego bojlera na maksymalną wartość, a potem włączyła prysznic i usiadła. Nie wiedziała, jak długo tam była, ani jak długo by tam została, gdybym jej nie znalazł. Wiedziała tylko, że było jej zimno. Wyciągnąłem ją spod prysznica. Walczyła ze mną, dopóki nie wspomniałem o kocach. Wtedy pozwoliła mi odprowadzić się z powrotem do łóżka. Opatrzyłem jej rany najlepiej jak mogłem, z tym, co mieliśmy, i obniżyłem temperaturę bojlera, niżej niż była wcześniej. Po tym wszystkim popadła w bardzo zły stan. Odmówiła ponownej wizyty w klinice albo gdziekolwiek indziej. Grzejnik i koce były w domu i tylko tam chciała zostać. Tej nocy siedziałem przy niej. Pot zabarwił moje ubrania, ale nie zwracałem na to uwagi. Moja żona mnie potrzebowała. Byłem bezradny i rozpaczliwie pragnąłem jej pomóc. Modliłem się z nią. Myślałem, że tego potrzebuję i że to jedyne, co mi zostało. Modliłem się, jak ona. Prosiłem Boga o przebaczenie, o uzdrowienie i o ciepło. Modliłem się z przekonaniem. Prawie w to uwierzyłem. Może po prostu potrzebowałem w coś wierzyć. Wiedziałem, że ona w to wierzyła. A jeśli nic innego, miałem nadzieję, że modlitwa przyniesie jej ukojenie. Gdy przestałem się modlić, zaczęła swoją własną modlitwę. Nie mogę powtórzyć tego, co powiedziała. Mogę tylko powiedzieć, że zimno dotarło do jej serca i zniszczyło jej wiarę. Powiedziała rzeczy, których nigdy nie spodziewałem się usłyszeć od dobrej, chrześcijańskiej kobiety, takiej jak ona. Wypierała się Boga i Jego przebaczenia. Obiecała swoją duszę diabłu pod warunkiem, że szatan obieca, że ognie piekielne są ciepłe. Każdy entuzjazm, każda nadzieja, którą miała, zniknęły. Zimno jej je odebrało. Tej nocy spałem na kanapie. W niedzielny poranek obudziłem się półprzytomny. Kanapa nie była dla mnie łaskawa, a niepokój jeszcze gorszy. Mimo to wstałem i poszedłem do kuchni.
Czas znów zacząć rutynę. Ona mnie potrzebowała. Więcej kawy, więcej herbaty, kolejne śniadanie, które nie smakuje tak, jak powinno. Gdy dotarłem do kuchni, usłyszałem to znajome nucenie, ten kojący dźwięk otwieranych i zamykanych szafek. Wróciła i gotowała coś, co pachniało cudownie. Pachniało stekiem z szynki i pamiętam, że pomyślałem, że to dziwny wybór na śniadanie, ale cieszyłem się, że znowu była sobą. Miała na sobie krótkie spodenki i koszulkę na ramionczkach. Stała na palcach, sięgając po coś głęboko w szafce, gdy wszedłem, żeby się z nią przywitać. Co na śniadanie, kochanie? Zapytałem. Nie zareagowała. Po prostu dalej szukała czegoś w szafce nad kuchenką. Spojrzałem na kuchenkę i zobaczyłem, że palnik jest włączony. Gdy sięgała głębiej do szafki, oparła rękę na rozgrzanej żeliwnej patelni, która zaczęła skwierczeć. Adrenalina uderzyła we mnie jak beton. Znalazła to, czego szukała. Zanim zdążyłem zrozumieć, co się dzieje, oblała się olejem kuchennym. Odwróciła się do mnie. W swojej zmasakrowanej ręce trzymała pudełko zapałek. W zdrowej ręce zapałkę. W jednej chwili ona i kuchnia stanęły w płomieniach. Nie krzyczała, nie szamotała się. Usiadła na podłodze, obejmując kolana ramionami. Wśród trzasków ognia usłyszałem, jak szczękają jej zęby. Drżała, gdy płonęła. Moja żona nie żyje. Moje życie nie istnieje. Mam tylko wspomnienia i to uczucie, którego nie mogę się pozbyć. Jest mi zimno.